Kochani widzowie, 2 grudnia 2023 roku już jest za nami. Do pamięci wspaniałej przeszła pierwsza edycja eventu o nazwie WawaGra planszówki na PG Narodowym, czyli coś, co odbyło się dokładnie tydzień temu. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy nam zaufali, którzy przyszli na ten event, a było Was ponad 7000, dokładnie 7013 osób, tak więc 13 dla nas w tym wypadku okazała się bardzo szczęśliwą liczbą, siódemka tym bardziej z przodu. Do tego wszystkiego bardzo dziękuję wszystkim, którzy pomagali w tej imprezie, słowem, czynem, wolontariuszom wspaniałym, którzy byli na wydarzeniu. Jak również dziękuję za zaufanie wszystkim wydawcom, którzy uwierzyli w tę imprezę, postanowili się tłumnie pojawić i już co po niektórzy zaczęli zapowiadać się, halo, my też chcielibyśmy za rok pojawić się nawet w tym samym miejscu. Tak więc bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy stworzyli znowu wielki event w Warszawie, na który przyszły osoby nie tylko z Warszawy, ale również przyjechały z różnych części naszego pięknego kraju. Tak więc bardzo, bardzo dziękuję i w tym momencie zapowiadam, chociaż to już pisałem w różnych miejscach na Facebooku, świadomi tego, co nam fantastycznie wyszło, świadomi również tego, nad czym musimy popracować, w tym momencie już zapowiadam kolejną edycję, która odbędzie się 30 listopada 2024 roku, tak samo na PG Narodowym w Warszawie w godzinach 9-19. Chociaż może pewne rzeczy pozmieniamy, ale 30 listopada zostaje i tutaj będziemy mogli się w Warszawie bawić. Tak więc nie mówcie, że wcześniej Was nie uprzedziłem, ponieważ macie jeszcze 357 dni do imprezy.
Suchara dawno nie było, no to jedziemy z tematem. Dlaczego kulturysta chodzi z pudełkiem? Żeby mógł pakować.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Game Troll TV. Z tej strony nieco bardziej wypoczęta wersja Piotrka, który nie spędza czasu przy komputerze do drugiej, trzeciej w nocy, planując, robiąc różne rzeczy. Tak więc ta wersja wypoczęta wygląda właśnie tak. Chociaż jeszcze nie szalejmy, nie totalnie wypoczęta, ale tak czy inaczej bardziej niż mniej i teraz mogę Wam poopowiadać o tym, co się będzie działo jeszcze w tym odcinku, ale o tym również, co się jeszcze będzie działo w Trollu. W tym odcinku zobaczycie jak zwykle nieco tańsze gry, które udało mi się wygrzebać nieco z misją. W tym odcinku również posłuchacie o różnych ciekawostkach, ploteczkach, między innymi o tym, jakie tutaj pieniądze kryją się za co po niektórymi wydawnictwami. O, taka fajna rzecz, zawsze lubimy zaglądać komuś do portfela, ale też porozmawiamy sobie o tym, co udało mi się ciekawego ściągnąć ze strychu. O tym jeszcze za chwilkę się dowiecie, ale o tym, co jest teraz, powiedzmy sobie już, ponieważ w tym tygodniu w Trollu miał w poniedziałek odbyć się stream, najmocniej przepraszam, ale byłem nieco bardziej niż mniej zmęczony.
Więc w poniedziałek sobie ten stream po Wawogrowy odpuściłem, ale już normalnie wracamy do streamów standardowych o godzinie 19:30 co poniedziałek i na najbliższym streamie o godzinie 19:30 w ten najbliższy poniedziałek zagramy sobie w grę pod tytułem Mali Epiccy Wikingowie, czyli nowinka od firmy Galakta, którą też w dzisiejszym odcinku zobaczycie zajawkowo, co to w ogóle jest za tytuł i czy w nowego Tiny Epica warto sobie wejść. W tym tygodniu mogliście zobaczyć również recenzję niesamowicie rozchwytywanej gry pod tytułem Dorfromantik, czyli nowinka od wydawnictwa UV Games, która na WawaGra rozeszła się chyba o 10:30, o 9:00 zaczął się event, o 10:30 chyba już na stoisku nie można było tego kupić, tak więc naprawdę bardzo mocno rozchwytywany tytuł. Jeśli ktoś jeszcze nie wie i nie chce, żeby go coś ominęło, to serdecznie do recenzji, która już ukazała się w tym tygodniu, więc już jest na kanale. Serdecznie do recenzji Dorfromantika Was odsyłam, a <laughs> jutro jak zwykle czeka Was creme de la creme kanału, czyli trzej trolle będą opowiadali o swoich ulubionych grach. Tym razem będziemy mieli już do czynienia z przedostatnią najlepszą dziesiątką z naszej najlepszej pięćdziesiątki, a za tydzień wielki finał nagrany na WawaGra w towarzystwie prawie 200 osób, które wbiły na salę. Jakbyśmy mieli większą salę, weszłoby jeszcze więcej. Tak więc w następnym roku postaramy się coś z tym zrobić, żebyście wszyscy mogli obejrzeć i dobrze nas słyszeć. Tak więc to dopiero za tydzień. Jutro zobaczycie czwarty, czyli przedostatni odcinek najlepszej pięćdziesiątki. Ale jak zwykle, teraz jest teraz, tak więc rozsiądźcie, rozleżcie się jeszcze bardziej wygodnie i posłuchajcie, co Wam w tym tygodniu przygotowałem. Zapraszam na materiał.
Na początku dzisiejszego przeglądu gier zobaczymy, jaką to grę wydała Galakta, dokładnie jaką to grę Galakta wydała z serii Tiny Epic. Najnowszą tutaj rzeczą z serii Tiny Epic wydaną przez Galaktę jest gra pod tytułem Mali Epiccy Wikingowie, czyli gra, a dokładnie seria, która do pewnego momentu, a tym momentem możemy spokojnie nazwać pojawienie się na polskim rynku i gigantyczny sukces małych epickich podziemi. Seria, która do tego momentu tak różnie, ale raczej gorzej niż lepiej radziła sobie na rynku polskim, ale kiedy pojawiły się małe epickie podziemia, ludzie oszaleli, szybki dodruk i kolejne tytuły załatwione przez Galaktę. Jednym z nich są właśnie Mali Epiccy Wikingowie, którzy dopiero co pojawili się na rynku. Zobaczymy, jak będą sobie radzić, ale już teraz Wam powiem, że w tej grze wcielamy się w przywódcę klanu i ten klan będzie poruszał się po różnych wyspach, a Wy w trzech rundach będziecie musieli napunktować sobie, ile wlezie za rzeczy, które najczęściej wikingowie robili. Zbieracie sobie te punkty i pod koniec trzeciej rundy jesteście wygranymi lub nie, czyli wojujemy, są też bóstwa, jest to wszystko, co dolane jest do sosu wikingowego, wymieszane i zamknięte w malutkim pudełeczku.
Małych epickich wikingów.
Tak właśnie wygląda gra Mali Epiccy Wikingowie, która zmieściła się w tym małym pudełeczku. Jak zwykle miałem nadzieję, że to będzie zajmowało mało miejsca, ale spokojnie, tutaj jeszcze i tak nie wszystko jest rozłożone prawidłowo, ponieważ ten rząd powinien znajdować się tutaj i jeszcze musiałbym to przesunąć, ale chciałem, żeby w kadrze znalazło się wszystko to, dzięki czemu będę mógł Wam wytłumaczyć, o co chodzi w tej grze. A o co chodzi w tej grze? Otóż w tej grze będziemy grali łącznie 3 rundy. Kto po trzeciej rundzie będzie miał najwięcej punktów, zostanie zwycięzcą. A w kogo się wcielamy? Wcielamy się, drodzy widzowie, w przywódców klanu. Każdy z tych klanów ma nieco inne umiejętności, więc fajnie. Tutaj mamy 3, bo czwarty jest tutaj i ten czwarty już jest rozłożony, ponieważ tutaj będziemy rozkładać naszych osadników, nasze łodzie, drakary, jak również będziemy mieli świątynię. A w grze będziemy robili wszystko to, z czego archetypicznie wikingowie są znani. Mówię tak, ponieważ do dzisiaj trwa wśród historyków spór, czy słowo wiking jest rzeczownikiem czy czasownikiem, czy określa pewną grupę ludzi, która żyła na pewnym terenie, czy określa grupę ludzi, która była na pewnym terenie i zajmowała się pewną czynnością, czyli właśnie wikingowaniem, czyli no to, co właśnie znamy z różnych seriali, na przykład Wikingowie. Tak czy inaczej, na tej mapce, którą mamy dołączoną do pudełeczka, na jednej stronie dla 1 do 3 graczy, na drugiej już na maksymalną liczbę, będziemy mogli zajmować osady, plądrować osady, stawiać świątynie, mieć zwierzchność bogów, których mamy tutaj 3, ale spoko, w grze mamy większą ich liczbę, więc możemy wybierać, losować jak nam się podoba i co grę mieć nieco inny set. Będziemy mogli się bić, dzięki czemu będziemy zdobywali runy, również zajmując poszczególne wyspy. Jeśli będziemy się bić, będziemy dostawali fajne rzeczy, między innymi te elementy, które dadzą nam dostęp do stałych run, które są potrzebne do odpalania pewnych efektów w grze. Czynności będziemy również wprowadzali z naszej karty postaci, ponieważ tutaj różne efekty też mamy, które możemy zagrywać, które są różne w zależności jaką frakcją gramy, ale również w formie draftu na początku każdej rundy będziemy dobierali karty, które jak widzicie też dają nam pewne rzeczy, które możemy wprowadzić do gry. Tak więc sporo tego jest do opanowania, sporo tego jest do ogarnięcia, ale tak jak już powiedziałem w tym ujęciu albo w poprzednich, nie jest to jakoś strasznie źle napisane. Na pewno nie jest to poziom instrukcji małych epickich podziemi, więc tak niebezpiecznie czuję, że całkiem dobrze grę opanowałem, ale oczywiście czas pokaże i im więcej gier na liczniku, tym będę <laughs> pewniejszy, że wszystko dobrze zrozumiałem. Tak właśnie wyglądają w skrócie mali epiccy wikingowie, których zobaczycie w poniedziałek o 19:30 na streamie na kanale Game Troll TV. Na rynku kapitalistycznym wygrywa ten, kto potrafi patrzeć na ten rynek i rozwiązywać problemy, lub ewentualnie potrafi wymyślać problemy i już mieć w zanadrzu rozwiązanie, ponieważ sam wymyślił dany problem. Ale skupmy się teraz na rynku gier planszowych, a dokładnie rynku gier fabularnych i kiedy pytamy różne osoby, co Was powstrzymuje przed graniem w gry fabularne, no to jest tam wiele powodów, ale jednym z tych powodów jest między innymi to, że nie mam stałej grupy, nie mam z kim grać, nie mam dużej ekipy, nie mam mistrza gry.
Więc jeden z wydawców, który był na WawaGra, który w rewelacyjny sposób w ogóle spakował się po evencie, niektórzy tutaj pakują tutaj to wszystko, ponieważ mieli bardzo dużo towaru i większą część sprzedali, ale no jednak mieli tego dużo, że trzeba było się spakować nieco bardziej, ale jeden z wydawców, który wydał grę pod tytułem Mroczny Amulet, właściwie spakował się, nie wiem, 2-3 kartony, wyszedł z imprezy i tyle. I był bardzo z tego faktu zadowolony, ponieważ bardzo mocno żeście kupowali grę pod tytułem Mroczny Amulet, czyli grę fabularną, w którą możecie grać nawet w jedną, w dwie osoby. Oczywiście jeśli macie więcej graczy, to też będziecie mogli sobie w tę grę grać, ale dzięki tej grze będziecie mogli przeżyć fabularną przygodę. I teraz jak to wygląda? To teraz jest ten czas, kiedy się dowiadujecie. Zobaczcie. I to jest naprawdę tytuł, w który wierzę, że może dosyć szybko zniknąć z rynku. No to o co chodzi w tej grze, na punkcie której może ludzie jeszcze nie zwariowali, ale naprawdę wielu, wielu osobom się ta gra podoba. Otóż zaczynamy sobie od tego, że jesteście graczami, którzy sobie gdzieś szli, dotknęli amuletu i zostali przeniesieni do dziwnego świata. Dowiadujemy się tego z instrukcji prostej, łatwej i przyjemnej, jak również z karty prologu. Potem sobie to coś obracamy, już przenieśliśmy się do tego świata, spotykamy tam jakiegoś dziwnego maga, który mówi nam, że musimy pokonać żywą klątwę, czyli tę kartę, którą wylosowaliśmy sobie na początku gry. Tych kart jest sporo, więc za każdym razem będziemy kogoś innego pokonywali. Gracze będą wcielali się w różne postaci, które sobie wybiorą, wylosują na początku gry. Każda z tych postaci ma jakiś taki opis, który w fabularny sposób może nam się przydać w trakcie rozgrywki. No i teraz po speechu maga zostaniemy przeniesieni na pierwszą lokację. Osoba pierwsza, która ma ten amulet, dobiera sobie trzy karty problemu i kiedy sobie dobierze te trzy karty problemu, wybiera jeden z nich, kładzie przed graczami. Następnie gracze dobranymi wcześniej kartami rozwiązań będą musieli to rozwiązać, wspólnie dojść do wniosku, jak to rozwiązujemy, no i czy uda, czy nie uda nam się tę przeciwność przejść. No raczej to się oczywiście udaje, ponieważ jak sami widzicie, to jest gra fabularna, gdzie będziemy pewne rzeczy sobie tłumaczyć, co, jak, gdzie i którędy, i jeśli uda nam się zrobić to trzy razy w jednej lokacji, przeskakujemy do kolejnej lokacji, później do finału, finałowej lokacji, gdzie znowu będziemy musieli coś zrobić i na końcu będziemy sprawdzali, co się stało z naszymi postaciami. Co robimy, sprawdzając w takiej książeczce, dociągając sobie jedną kartę, patrzymy na numerek, sprawdzamy na rozwiązanie i co się stało z naszą postacią. Zostajesz w ranie, ale zamieniasz się w gadające zwierzę. Powiedz, jakie to zwierzę. Tak więc nie dość, że będziemy rozwiązywali te problemy, to również będziemy przeżywali przygody. Żeby nie było, gracz, który jako pierwszy dał nam jakąś trudność, kiedy już tą trudność rozwiążemy, przekazuje ten amulet kolejnemu graczowi, ten znowu wybiera sobie jakąś jedną z tych trzech trudności, reszta graczy pracuje nad rozwiązaniem itp. itd. Jak widzicie, kart jest sporo, mamy sporo kart lokacji, sporo kart tej tajemniczej klątwy, sporo kart map i mamy też trochę postaci, tak więc za każdym razem będziemy robili trochę coś innego. Do gry zostały wydane łącznie 3 dodatki, jeszcze u mnie <laughs> nierozfoliowane, ponieważ jeszcze nie miałem przyjemności z nimi obcować, ale gra jest naprawdę na tyle fajna, że bardzo mocno wkręca i na pewno do tych trzech elementów zajrzę. Nawet z chłopakami myślimy, żeby coś takiego w formie streamu Wam po prostu nagrać, żebyście zobaczyli, jak w to się gra i jak przygody można tutaj przeżywać. Bardzo przyjemny system fabularny, nawet już dla jednego, dwóch, a nawet 12 graczy. Drugim, ale nie ostatnim wydawcą, który spakował się bardzo podobnie jak wydawca Mrocznego Amuletu na WawaGra, który po prostu wziął kilka tych gier, które mu zostało i dosłownie wyszedł sobie z eventu i tyle było jego pakowania. Zajęło mu to bardzo niewiele czasu. No ale właśnie, taki wydawca, który wydał grę, wydawca Askato, <laughs> wydał grę Skato. Jest to tytuł typowo logiczny, w której naszym zadaniem będzie kładzenie sobie zwykłych, prostych kwadracików, tak żeby dotykały się bokami. Właściwie tyle wytłumaczyłem Wam grę, będziecie mogli sobie już ten tytuł zagrać, ale żeby nieco więcej Wam o tym tytule opowiedzieć, no to właśnie chwilkę mu jeszcze poświęcę, bo zainteresowanie tą grą również było ogromne i ludzie no, mocno tę grę od wydawcy już wykupili. Od razu powiem, ponieważ jeszcze o tym nie powiedziałem, że jest to tytuł z serii bardzo mocno uzależniających i mający syndrom, no dobra, jeszcze jedna partia i nagle okazuje się, że jest około 3:00 w nocy, a my gramy tę jeszcze jedną partię po kilkunastu, których już do tej pory rozegraliśmy. No ale dobra, o co w tym chodzi? Mamy sobie pierwszego gracza, który w dowolnym miejscu na planszy może sobie położyć swój kwadracik, super, położył. Następny gracz musi położyć swój kwadracik tak, żeby przylegał bokiem do tego, który został już położony, nie mogą przylegać rogiem. Następny gracz będzie mógł dokładać te swoje kwadraciki tak, żeby do dowolnego kafelka, czyli albo do swojego, albo do cudzego, przylegał bokiem, czyli robimy sobie o tak w ten sposób. No i tak na zmianę będziemy zagrywali sobie te elementy do momentu, aż wszyscy gracze wyprują się ze swoich kwadracików. W tym momencie gra jest przerywana i sprawdzamy, kto wygrał. Grę wygrywa ten gracz, który będzie miał więcej tych elementów na planszy, które będziemy mogli punktować, ponieważ będziemy punktować tylko za te przestrzenie, które zawierają co najmniej 5 kwadracików, więc jeśli będziemy mieli zamknięte przestrzenie, nie wiem, 1, 2, 3 lub 4 kwadraciki ktoś tam zamknie, za to nie będziemy punktować. Grę automatycznie również wygramy, jeśli któremukolwiek z graczy w trakcie rozgrywki uda się utworzyć taki ciąg nieprzerwany 5 elementów na planszy. Więc jak sami widzicie, jest to bardzo proste do tłumaczenia, bardzo proste do ogarnięcia, ale jaki ja straszny łomot na początku w tę grę dostałem, bo a tu se porobię, tu ta, tu prawo, lewo, pyk, przegrałem i takie coś ktoś mi zrobił. Bardzo przyjemny, wkręcający, logiczny tytuł. Ciekawostki i ploteczki. Słuchajcie, tym razem tak bardzo mocno obfite, że zabrakło mi jednej kartki, więc musiałem sobie pewne rzeczy wydrukować na drugiej. Tak więc słuchajcie tym pilniej.
Zaczynamy sobie od pewnej informacji, która jest takim trendem ostatnio, zresztą nawet nie ostatnio, no dobra, może ostatnio, gdzie wydawcy starają się swoje gry planszowe, które już odniosły sukces i mają już potencjalnych odbiorców wśród rodziców, a pamiętajmy, to rodzice dzieciakom będą kupowali gry, starają się te gry zrobić, żeby miały taką wersję swoją dziecięcą, czyli na przykład Epoka Kamienna Junior, Moje Małe Everdell i takich przypadków można byłoby My Little Site, takich przypadków można byłoby jeszcze mnożyć, tak więc nic dziwnego, że kolejni twórcy fantastycznej gry o nazwie Star Realms postanowili wydać grę pod tytułem Star Realms Academy, tylko ta gra będzie oczywiście Star Realmsem, ale bez tekstu, więc dzieciaki, które nie potrafią jeszcze czytać, będą mogły od razu wejść w grę. Wydaje mi się, że coś takiego można byłoby wydać w Polsce i spotkałoby się też z pewnym sukcesem, ale oczywiście zobaczymy, co tam główny wydawca w Polsce Star Realmsa, czyli UV Games, postanowi, czy to wydawać, czy jednak zostaniemy przy tylko dorosłej wersji. Następna rzecz to taka mekka dla co po niektórych. Ja ten temat śledziłem tak troszkę przez palce, ale 15 grudnia to, na co wiele osób czekało, czyli cały pakiet Everdelli dotrze wreszcie do Polski, a czy dotrze wcześniej i będzie można sobie go kupić. A uwaga, w ten skład Everdella będzie wchodziła Everdell kompletna kolekcja, Everdell Mgielny Las, Stacja Nowoliść, Wielkie Pudło Przechowalności, Piękniaste Pojemniki, Opowieści spod Zielonego Żołędzia i klawa paka od Klik-Klaka, więc bardzo dużo tych elementów z tego Everdella dotrze. Jeśli byliście zainteresowani, to byliście tymi, którzy tak strasznie wyczekali Everdella, no to teraz jest czas, żeby działać, tak więc bardzo proszę do dzieła. W sumie wesoła, ale też dla co niektórych smutna informacja, ponieważ wydawnictwo Portal wydaje Ark Nova. To jest wszystko na razie wesołe. I nawet wydali dodatek do tej gry, który nazywa się Wodny Świat. Dlatego jeśli lubicie gry, gdzie robi się zoo i to nie są wcale takie proste gry, no to Ark Nova jest dla Was oczywistym wyborem. I Portal na poziomie dystrybucyjnym pozbył się nakładu już Wodnego Świata, czyli dodatku do Ark Nova, więc pewnie można sobie go kupić w Waszych ulubionych sklepach z planszówkami i śpieszcie się to robić, bo bardzo szybko ten dodatek odszedł. Z tego miejsca również chciałbym Was poinformować, że wydawnictwo Portal organizuje PortalCon, który będzie miał miejsce 20 stycznia. Ogłosili już przedsprzedaż biletów, więc jeśli ktoś by chciał sobie tam pojechać i posłuchać, co Portal ma Wam do powiedzenia, pograć w gry portalowe i oczywiście posłuchać o zapowiedziach portalowych, to bardzo proszę, takie coś już można sobie nabywać, kupić i zabukować sobie miejsce. Miejsce przy stole można sobie <laughs> również zabukować. Nie wiem, jak z tego konstruktu językowego wyjdę, ale można sobie również zabukować miejsce przy kupnie gry pod tytułem Dice Throne, ponieważ wydawnictwo Lucky Duck Games te takie sety z pierwszej edycji dla dwóch graczy dowiozło, one już są i będzie można kupić sobie je przed świętami. Takie sety Dice Throne'owe, jakby ktoś nie wiedział, jest to gra pojedynkowa, w której gracze
Będą się nawalać przez całą grę i kto komu bardziej mocno spuści łomot, czyli sprowadzi jego punkty życia do zera, ten wygrywa. Będziemy mieli takie piękne planszetki, sporo kości, trochę turlania i oczywiście będziemy zagrywali na już rozwinięte umiejętności kolejne karty, dzięki czemu nasza postać jeszcze będzie bardziej doładowana. Niesamowicie popularna gra i tutaj tym razem będziemy mieli takie elementy jak Dice Throne barbarzyńca kontra księżycowa elfka, mnich kontra paladyn, piromantka kontra mroczny złodziej i drzewiec kontra ninja. Więc jeśli szukacie tych dodatków, które często Wam polecałem, znaczy właściwie są to samograje. Kupicie sobie taki zestaw na dwie osoby, już możecie się naparzać, ale jeśli kupicie sobie więcej, to będziecie mogli to wszystko mieszać i po prostu się nawalać w różnych składach, nie? Na przykład ninja kontra księżycowa elfka, no oglądałbym. To jest to od Lucky Duck Gamesa i bardzo ważna rzecz. Mianowicie pogadamy sobie teraz o pieniądzach. Ja Wam to przeczytam. Mianowicie będą informacje odnośnie firmy Games Workshop, bo uwaga, sprzedawca figurek Fantasy Games Workshop przyznaje pracownikom sklepów, modelarzom, projektantom i personelowi pomocniczemu premię bożonarodzeniową w wysokości, uwaga, 2,5 tysiąca funtów, czyli o 1000 funtów więcej niż rok temu. Po tym jak zyski za pół roku wzrosły o ponad 12%, wydali w tym roku Warhammera 10. edycję, no to poszybowało trochę. Firma z siedzibą w Nottingham, stojąca za popularną serią gier, podała, że jej pracownicy podzielą pulę premii w wysokości 7,5 miliona funtów w porównaniu z 4,5 miliona funtów rok temu. Games Workshop prowadzi 530 sklepów. Oświadczyło, że zwiększa premię, spodziewając się zysków na poziomie co najmniej 94 milionów funtów. Oczywiście chodzi za pół roku. I ja bardzo jestem ciekawy, muszę pogadać ze znajomymi z Games Workshopu w Warszawie, czy w ogóle pracownicy krajów wschodnich, takich jak nasz, lizną cokolwiek z tej wielkiej 2,5 tysiąca funtów. Kurczę, 10 patyków to ja bym przytulił na święta, pewnie nasi też, aczkolwiek no, muszę przyznać, że będzie trochę dziwnie. To jest taki epizod mało znany przez Was, ponieważ ja przez miesiąc byłem pracownikiem niemieckiego Lidla parę lat temu, bardzo ładnych lat temu, chyba z 10 lat temu i pamiętam, za miesiąc pracy przytuliłem wtedy, w tamtym momencie, chyba z 8 tysięcy. No, w polskim Lidlu zarabia się troszeczkę inne pieniądze i oczywiście na złotówki, dlatego zastanawiam się, czy te pieniądze, które będzie chciał zaoferować Games Workshop, dotrą do polskich pracowników. Czy tak jak zwykle nie? No ale czas pokaże. Tundurudum, taniogranie. Naprawdę, w tym tygodniu znalazłem bardzo dobre ceny gier, które
Niektórzy znają, niektórzy nie znają. Jest jeden tytuł, który aż po prostu świerzbi mnie, żeby powiedzieć Wam na początku, ale powiem Wam na końcu, żebyście zobaczyli inne. A co? Prawidła YouTube'a muszą zostać zachowane. Zaczynamy sobie od pierwszej gry, która jest jedynym splendorem, jaki mogę z czystym sumieniem polecić i chłopaki też, a to już coś. Mianowicie jest to gra pod tytułem Splendor Pojedynek. Splendor Pojedynek udało mi się wyhaczyć w nowym sklepie, więc nie znam go. Jeśli ktoś robił zakupy, to bardzo proszę o opinię, żebyśmy wszyscy robili bezpieczne zakupy. Splendor Pojedynek za 75 zł w sklepie fitom.pl i na tym fitomie.pl za 75 zł kupicie sobie Splendora Pojedynek. Już nie w fitomie.pl, tylko w Empiku tym cyfrowym kupicie sobie przecudowną, prześliczną grę pod tytułem Kaliko, w której waszym zadaniem będzie ogarnienie kołderki dla waszego sierściucha, czyli kotka, za 91 zł. To jest kapitalna cena za ten wcale nie taki prosty tytuł, tam idzie go dostosować w pewnym momencie, ale zwoje będą wam się palić. Kaliko za 91 zł to jest bardzo dobra cena. Dobrą ceną również w nowym sklepie, którego też nie znam, więc jeśli ktoś zna sklep pod tytułem korob.pl, to bardzo proszę o opinię w komentarzach. Możecie sobie kupić Minecrafta, tego pierwszego zielonego, który, nie wiem, chyba tam bodajże 2 lata temu miał premierę, później powstała jego polska wersja i teraz można sobie w języku polskim grać w grę za 115 zł w sklepie korob.pl, czyli jest to gra, która odnosi się do oczywiście hitu komputerowego o nazwie Minecraft, czyli macie stylistykę minecraftową zachowaną, będziecie budowali sobie różne struktury i z mobami będziecie sobie w tej grze walczyć. Bardzo przyjemny tytuł, trochę dla osiągnięcia dzieciaków z komputera, ale również dzięki temu tytułowi możecie pokazać młodzieży, że również jesteście w tym świecie i wy wyciągacie rękę w połowie, patrz, zobacz mój świat, dzieciak wyciąga rękę w połowie o ten świat i co one robią? High five! I one się spotykają, więc warto byłoby te dwa światy połączyć. No i bardzo dobra cenka na Zaginioną Wyspę Arnak. Słuchajcie, nikt mi nie płaci za promocję Zaginionej Wyspy Arnak, tylko po prostu ja tę grę lubię i kiedy przeglądałem chwilę temu, no to zobaczyłem promocję w taniej książce za 119 zł można kupić. No to przyznacie mi, że zbrodnią jest o tym nie powiedzieć. Za 119 zł Zaginiona Wyspa Arnak jest, można sobie kupić. Nie mam pojęcia, ile oni mają egzemplarzy w tej promocji, tak więc jeśli ktoś chce, na ostatnią chwilę czeka, no to nie mówić mi po 13, jak ktoś dopiero wstanie, o, już nie ma. Nie mam pojęcia, ile tych egzemplarzy mają. Za 119 zł w taniej książce Zaginioną Wyspę Arnak możecie kupić. I teraz zauważyłem jedną rzecz. Absolutnie to nie jest element cebuli, tylko zobaczyłem, że gra, którą dużo osób chciało i ta gra podrożała 100% w stosunku do pierwszej wersji. Mówię tutaj o grze pod tytułem Karak 2 i Karak 1. Karak był za mniej więcej stówkę, Karak 2 za dwie stówki, ale zobaczyłem, że cena Karaka 2
Systematycznie spada, może nie jakoś jeszcze super na łeb na szyję, ale już na przykład w sklepie Gnom za 192 zł 90 groszy tę grę można kupić, a przy promocji nawet w internecie ta gra chyba była w okolicach 200, ale bliżej tych 200 i nawet te 200 zł było przekroczone. Więc 192 zł to nie jest tak, że już dobra, palcie się i lepcie, depczcie się po sobie. Nie, ale widzimy pewną tendencję, którą zobaczymy, czy się utrzyma i ile rzeczywiście Karak 2 finalnie będzie kosztował. O, takie oto cebule dzisiaj Wam przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam się wszystko podobało. Jeśli tak, to super. Ja jestem z tego faktu zadowolony i oczywiście zaproszę Was jeszcze na kolejne odcinki na kanale Game Troll TV i jutro na show Trzech Trolli, gdzie opowiemy znowu o kolejnych 10 naszych najlepszych, najfantastyczniejszych, ulubionych grach. Muszę powiedzieć, że wstęp będzie mocny. Carlos trochę pozamiatał. Tak czy inaczej, widzimy się jutro lub kiedykolwiek. Jeszcze raz dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!